Byście mnie rozjechali jak placek. Dlatego mówię, dajcie czas, żeby to wszystko, skoro machina została już uruchomiona, bo wezwanie do usunięcia prawa spowoduje tym, że ja muszę zachować prawo. Inna była...
Kiedy spotkamy się w Gorzesławie? Dzisiaj nie będziemy tu się Przygotujemy się na spotkanie, zapraszamy do nas po świętach.
Ale nie, nie. Ale...
To są te uchwały.
Usiądziemy i...
To są i, to, nie, to są państwa uchwały.
To jest dla pani. No to są, no dobrze, ale ja z panią w tej chwili nie rozmawiam.
Rad. Nie, rozmawia pan również ze mną, bo jesteśmy w jednym towarzystwie.
Ale to, ale to dobrze, możecie być, tylko ja w tej chwili rozmawiam z panią. I powiedziałem, jeśli ja cokolwiek będę wiedział więcej, to ja się do was odezwę.
Ale
Ale wiedział, ale wiedzą więcej
Nawet do pani, żeby...
może szybciej samochody do nas przyjadą niż pan, pan burmistrz się odezwie.
na temat.
My nie będziemy.
Ale nie przyjadą samochody.
Panie burmistrzu, ja tam spokojnie chcę wyciszyć atmosferę. Z całym szacunkiem do pana, naprawdę. Ale byliśmy na spotkaniu w Wabienicach, ja siedziałam w pierwszym rzędzie i pan mi dał słowo. Tam, w Wabienicach, w lutym tego roku, że jeżeli protestujemy, nie chcemy, ja wam obiecuję, w gminie Bierutów, w gminie Bierutów, a ja jestem w gminie Bierutów.
I nie będzie. Ale, ale dobrze. I teraz załatwiliśmy jedną, jeden miejscowy plan, teraz mamy drugi.
Tak. Panie burmistrzu, to...
Tylko mówię, dajcie mi czas, żebym ja wszystko zrobił zgodnie z prawem.
Panie burmistrzu, ale dlaczego od razu nie były to wszystko
Koniec, kropka.
Dlaczego, dlaczego nie było...
odwołane? W gminie Bierutów nie ma wiatraków, nie ma, koniec.
I odwołujemy na jednej sesji dwa plany.
My... Tak.
Ale słuchajcie, nie, ja nie mogę decydować za inne części gminy. Żeby była jasność.
Ale jakie części gminy?
A dlaczego?
No ale jak?
Jak pan jest naszym tutaj dowódcą?
Wabienice i Stronie są wycofane, uchwała wycofana, a przepraszam, a nasze, nasze, no nie nasze, bo to nie...
Ale nie. Dobrze, jesteś... Ale też będzie wycofana.
Ale
Tylko jak kiedy?
Kiedy?
No powiedziałem wam, nie wiem, czy to potrwa dwa, trzy miesiące, czy pół roku.
Tam najlepiej po wyborach.
Zostały uruchomione procedury prawne. I koniec, kropka.
No a jeżeli...
Będzie czekał specjalnie, żeby wybory się odbyły, a potem będzie trach i po robocie.
Ale, ale ja nie zrobię niczego bez was. No ludzie, dajcie, dajcie naprawdę, posłuchajcie tego, co ja mówię. Posłuchajcie tego.
Ale my słuchaliśmy w Wabienicach.
No.
I okazało się, że zostaliśmy wprowadzeni w błąd.
My słuchaliśmy pana i zaufanie straciliśmy.
A potem co innego się robi.
Jak?
My słuchaliśmy pana w Wabienicach.
No dalej jest niewycofane Strzałkowa Gorzesław jest dalej.
Wszyscy byliśmy.
Jest dalej na mapie.
Było wycofane Wabienice Gorzesław.
Nie, Stronia.
To były Stronia,
Stronia,
Nie, nie,
Stronia,
Stronia.
Stronia, Wabienice.
Stronia. No.
Strzałkowa Gorzesław obowiązuje nadal.
Ale co obowiązuje?
Miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego,
Podarowania.
Nie ma.
Tak.
uchwała nie została wycofana.
No nie ma,
Jak nie ma?
Jest!
nie ma.
Niech pan popatrzy w internet.
Czy te uchwały zostały wycofane? Uchylone?
Ja mam tu mapkę.
Ale ja też wiem, bo mam, mam działki zaznaczone, co pani pisała do regionalnego
No dobra, no, no niech, niech,
Ale te
dyrektora, no.
niech pan spojrzy na to.
działki są nie ode mnie, tylko są ze strony Urzędu Miasta.
Tak. Mamy tu działki, to jest koło naszych domów bliziutko.
Ale kochani, cały będziemy dziesięć...
Ale czy one, a czy one
Tutaj.
To jest to.
zostały uchylone?
Ale słuchajcie.
Tu.
Uchylone jest to.
No.
To zostało.
Tu też w gminie Bierutów to jest.
Tak, i jest następne wszystko.
Ogo.
Tak.
I teraz tak, jeśli, jeśli ja nie wiem dzisiaj, nie umiem odpowiedzieć, Uruchomiła pani procedurę wezwania do
Kiedy?
Ale panie burmistrzu,
usunięcia prawa.
I ona jest skończona, bo państwo to odrzucili.
Tak, ale nie, to dopiero jest. I teraz są następne procedury, które będą. Dlatego powiedziałem, dajcie mi czas na przeprowadzenie procedur. Bo to, co powiedziałem, to jest dalej aktualne. No jeśli mi nie wierzycie, to jest wasz, wasz wybór.
panie burmistrzu, ja jeszcze jedno, tak bez emocji.
Natomiast, no.
Mam trzysta podpisów, ludzie chcą się z panem spotkać już.
Ale ja wiem. Ale, ale, o czym, ale o czym ja będę rozmawiał?
Dzisiaj, jutro, o tym, dlaczego pan w Wabienicach powiedział, że w gminie Bierutów nie ma, a my patrzymy, a tu jest u nas, y, nie
A my, a my jesteśmy dalej obiecuję.
Czemu był podział na dwie części?
rozumieją.
Nie, nie ma.
Mamy trzysta osób, oni nas pytają.
To jest jedna część lepsza, druga gorsza.
Ale nie, ale słuchajcie, ja wiem, bo dzisiaj mi Strzałkowa przyniosła też bardzo dużo podpisów. Ja mówię, dajcie mi czas na te...
Ale do kiedy? Ja muszę im odpowiedzieć. Oni mi wydzwaniają do domu, byłaś z burmistrzem, rozmawiałaś kiedy?
Tak samo jest w Strzałkowie.
Kiedy pan burmistrz przyjedzie? Do nas, do wioski. My go zapraszamy, do domu nawet. Wszyscy się spotkamy, nie ma problemu.
Nie, no. Nie ma problemu. Nie ma problemu.
Tylko kiedy? Kiedy ja mogę im powiedzieć?
No w połowie maja
Kiedy? piętnastego maj?
proszę przyjechać do mnie w Gajcach dziesiątego maja. Bo ja dzisiaj nie odpowiem dokładnie, bo mówię, no wiecie jaką ja mam pracę. No, proszę przyjechać i wtedy na przykład, bo dla was łatwiej jest dopasować się do kalendarza, co nie?
Ja, ja rozumiem. My się do pana dopasujemy bez problemu, tylko...
No, jeśli na przykład spotkamy się dziesiątego i ja powiem, słuchajcie, no to jest sobota, no to dobrze, to się spotkamy jedenastego czy tam dwunastego. I ja powiem, patrzę w kalendarz, mówię na przykład czternastego mam wolne. I się spotykamy. I ja przyjadę do was.
Rozumiem, że mieszkańców Strzałkowej też bierzecie pod uwagę.
Tak, tak.
Oczywiście, tak, no, no.
Stronia, Strzałkowa, Solniki, Gorzesław, wszystkich.
Bardzo dobrze.
I ja, ja do was przyjeżdżam.
Mamy, mamy, panie burmistrzu, mamy uzasadnione takie nasze podejrzenia, bo te wiatraki mają stać kilkaset metrów nad naszymi domami, nie?
Nie ma najmniejszego problemu. Ale ja wiem, dlatego... Ale, słucha, ale słuchajcie, zrozumcie. Przecież ja cały czas powtarzam. Nie zrobię niczego przeciwko wam. To jest prościusieńkie jak budowa cepa.
Wiem, panie.
Przepraszam za
Ale panie burmistrzu,
Panie, za
określenie.
ale panie
tym idą
No.
burmistrzu,
pieniądze, więc my się boimy, że jednak będzie przeciwko.
Ale jakie pieniądze?
No farmy wiatrowe dużo płacą, prawda?
Ale, ale płacą.
No.
Gmina z wiatraka ma sześćdziesiąt tysięcy w skali roku.
No to na razie jest jedenaście wiatraków, za pięć lat będzie pięćdziesiąt wiatraków.
sześćdziesiąt tysięcy w skali roku.
panie burmistrzu, ja przepraszam jeszcze.
Jednego.
Jeżeli my słyszymy, że pan Krzeczkowski, y, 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 reprezentując tu mieszkańców Strzałkowa i tak dalej, stwierdził, że, że wszyscy się zgadzają,
To jest kłamstwo.
Ale
jeżeli chodzi o Strzałkowę i, i Gorzesław, wszyscy, wszyscy się zgadzają, jakieś podpisy podobno zbierał, nie wiem.
Nikt się nie zgadza. Nikt.
nie, ale ja też nie wiem.
Naprawdę.
Mi to ze Strzałkowej dzisiaj pani sołtys przyniosła. I ja rozmawiam o tej sprawie.
Ja tutaj też mogę dać całego Gorzesław.
Tak, ale nie, to ja, ja wezmę, oczywiście.
Wszystkich. Oprócz radnego. Ale radny już teraz w tej chwili jest przeciw, już wiem, bo ja tu panu...
Ale radny cały czas był przeciw.
Nie no, na spotkaniu przyznał się, że był za.
Także to za uchwałą, natomiast mówię, niech, niech nikt tutaj zewnętrzny, ale słuchajcie, niech nikt też nie wkłada, dlatego powiedziałem tutaj.
Nie, centralnie powiedział, jest za wiatrakami.
Słuchajcie, ja się nie zerwałem z choinki ani z niczego, bo ja też wiem, kto, jak, co i robi.
Ale nieobecny się nie rozmawia.
Bo ja mówię, to jest też walka z kobiałką, nie jest wiatr, dlatego tak,
Ale wie pan co, myli się pan.
Nie, nie do końca.
ale nie.
Myli się pan,
Panie
I dlatego, ale
nieprawda.
burmistrzu, to, to nie jest prawda.
dlatego ja powiedziałem, ale dlatego powiedziałem, ja przyjadę, ustalimy termin i możecie być pewni, że ja przyjadę. Bo takie są procedury, ale czego?
My się teraz już boimy, wie pan, bo już oni...
Ale nie bójcie się.
Ludzie stracili zaufanie, tu jest problem.
Ale do kogo?
Do pana.
Ale w jaki sposób?
Już, już pan jest
Już
W jaki sposób?
niewiarygodny, bo, bo, bo dając zapewnienie na Wabienicach, na
w Wabienicach.
Ale kochani, każde, każdy teren nie.
spotkaniu, że wiatraków nie będzie, że będzie podjęta uchwała odwołująca i okazuje się, że
W gminie.
Nie, ja, ale
Nic takiego się nie...
i okazuje się, że są...
nie, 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 nie wkładajcie w moje usta czegoś, czego ja nie powiedziałem.
Panie burmistrzu, w gazecie.
Ja nie powiedziałem odwo...
Proszę, cytują słowa pana.
Tak.
Strzelę sobie w głowę.
I tak, jeśli powstaną. I rozmawialiśmy o jednym miejscowym planie.
Nie, nie, nie. Tam były nasze podpisy.
Nie.
Ja chodziłam po wsi raz.
O całej gminie.
Wszyscy się podpisali. Wczoraj chodziłam drugi. Wszyscy w szoku. Przecież pan burmistrz powiedział w Wabienicach. I masa pytań. Jak to możliwe, że...
Umawiamy się na połowę maja. Bo tak się umawiamy. No.
Trzymamy za słowo.
Nie, ale to nie, ale to nie. Przecież ja nie rzucam słów na wiatr. Dlatego dzisiaj nie powiem konkretnie, czy się umawiamy trzynastego, piętnastego czy coś. Około połowy maja się spotykamy.
To już nie jest problem.
Ale samo, samo to, że nie poinformował nas pan, że są dwa plany zagospodarowania y, tego, tego terenu i w jednym planie są działki takie, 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 które obejmują na przykład Wabienice i Stronie, a drugi plan to, że jest
Ale je, ale je, ale je, ale...
Bo dla nas cała gmina to
Gorzesław,
Może sobie ściągnął.
jest cała gmina, prawda?
Gorzesław, Strzałkowa, Solinki.
Nie, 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 nie.
Czyli tutaj, tutaj pan faktycznie nie skłamał, bo on po prostu nie powiedział do końca prawdy całkowitej, bo wy, nie wymieniając o ilości planów zagospodarowania, pan zatrzymał dla siebie tą informację, że myśmy wyszli z zebrania w Wabienicach pewni, że na terenie gminy Bierutowa nie powstanie
Pewni?
Nie będzie w ogóle.
żaden wiatrak, a tu nagle osoby konkretne śmieją się nam w twarz,
Tak, tak.
Tak.
że my jeździmy na zebrania, słuchamy głupot, a, a,
Dajemy podpisy i
Ale
fakty,
nic to nie...
Nie
słuchajcie.
a fakty są inne.
wiemy, za kim głosujemy. O.
Nie, to znaczy ja,
Także
Za czym, za czym, o.
nie, ja, ja powiem, ja powiem tak. Ja powiem tak i powtarzam to z pełną świadomością tego, co mówię. Osoby mi nieprzychylne były, są i będą. I to jest, i to jest, i to, i to jest proste, ale nie.
Ale to nie chodzi o pana, to chodzi o wiatraki. Byłby tu kto inny, nie chcemy wiatraków, nie pana.
I słuchajcie, Powtórzę jeszcze raz po raz ostatni, żeby
Wiatraków ma nie być.
Po, po, poniżej trzech kilometrów.
była jasność. Spotykam się z wami, to jest raz,
Dziś y, dwunastego maj.
około połowy maja, około połowy maja.
W połowie maja.
Spotykam się z wami, to jest raz. I dwa, na pewno niczego nie zrobię przeciwko wam.
Proszę jeszcze powiedzieć, czy uprawnia pan y, do, żeby, żeby,
Ale wtedy pan burmistrz nam powie na pewno, że nie będzie wiatraków? dwunastego?
Że nie
Ja zobaczę.
żeby, nie był, żeby nie był nikt wyproszony z Urzędu Miasta i Gminy, to proszę, na przykład my wytypujemy Karolinkę, żeby się z panem skontaktowała i umówiła na konkretną godzinę i dzień.
będzie, już pan mówi. Bo my nie chcemy.
No to
Żeby nie, nie
I ja przekażę.
mówię, no to mówię, no.
było kolejnej procedury, bo najpierw,
Ale tu nie ma procedury.
W ogóle, panie burmistrzu, tak właśnie, tak.
najpierw się ogłasza, że przed zebraniem Rady można zgłosić wnioski, a jak my przychodzimy przed, przed rozpoczęciem Rady, te wnioski są nieprzyjęte, więc
Tak. Tak, tak.
Nie możemy się odezwać. No to to jest kpina.
na, nie wchodzimy na, nie chodzimy na każdą radę, bo wam ufamy, że decyzje, jakie są podejmowane, to są decyzje nie na szkodę.
Słuchajcie, powiem tak, wasz tutaj jest, była radna, czyli była dwie kadencje radną, więc zna procedury.
I się też dziwiła.
Zna procedury, no ale jeśli osiem lat jest się radnym, to się powinno znać statut, bo on się nie zmienił. On się nie zmienił wszystko. Tu przewodnicząca, bo mówię, kochani, wam z waszej strony o wiele łatwiej się patrzy na pewne rzeczy. My musimy przestrzegać prawa.
Panie burmistrzu.
No. Ale, ale nie będziecie żyli. Czy,
Nie będzie wiatru.
No nie chcemy.
ale czy ja naprawdę mówię, czy ja mówię za przeproszeniem, po chińsku czy kwadratowymi literami?
Piotruś, plakaty trzymaj.
No, jeśli ja słyszę słowa, y, pamiętam słowa w Wabienicach i, i, i dzisiaj słucham, to znaczy, że nie do końca jest ta prawda powiedziana, bo to jest półprawda.
Jeśli ja mówię... Jaka? Nie, są trzy prawdy.
Wiatraków nie będzie i okazuje się, że wiatraków nie będzie w Wabienicach, ale na innym terenie będzie, a to jest dalej gmina Bierutów.
No. Ale słuchajcie.
Że jedna, jedną uchwałą obalamy plan.
Jest uchwała, że nie ma w tamtym obrębie, jedne wiatraki wypadły, tak? Teraz ja muszę przeprowadzić procedury, no bo chyba się rozumiemy, że to nie jest tak hop siup, bo procedury
Ale no właśnie.
Dlaczego, je...
zostały uruchomione.
Dlaczego jedną szybko, a drugą później?
I jeszcze jedno tak dodam na koniec, podsumowując.
Takie...
Kto napisał o usunięcie naruszenia prawa?
Ważna rzecz.
A co to?
Ja?
Ale kiedy dwudziestego marca miała być poddana pod głosowanie uchwała, tak jak pan powiedział w Wabienicach, która rozwiąże problem wiatraków na terenie gminy Bierutów. Czyli to miała być taka uchwała, która zblokuje budowę farmy wiatrowej na terenie całej gminy.
Ale, ale nie...
A okazało się, że została wycofana tylko jedna uchylona uchwała dotycząca miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Stronia Wabienice, a nie zostały uchylone obie uchwały.
O czym, rozmawia, o czym rozmawialiśmy w Wabienicach?
Że nie będzie wiatraków w gminie Bierutów.
O czym roz... Nie, rozmawialiśmy o miejscowym planie, był pan Marian, Pan,
Ale byli również...
My wszyscy byliśmy.
ale nie. I dyskusja była między Osłońskim, między...
Ale ja zadawałam na przykład, dobrze, dobrze, zaraz, ja zadawałam pytania dotyczące pisma na przykład Sanepidu. A to pismo z Sanepidu dotyczyło działek Gorzesław Strzałkowa.
Strzałkowo.
I ja zadawałam to pytanie, pan nie powiedział wtedy, ale proszę panią, to nie dotyczy e, tematu e, naszej, e, naszego spotkania.
Nie, ja rozmawiałem z panem Osłońskim, bo oni byli, ale dobrze, dobrze, tylko mówię, są, jest kolej.
Ale ja też zadawałam to pytanie, jest w gazecie.
Proszę Państwa, bo, bo jest tak, ja, bo my teraz zaczynamy wracać z początku, począt, do tego zebrania i do samego początku i do historii. Jesteśmy umówieni na spotkanie w maju. Do tego czasu nic się nie wydarzy, bo sesji nie ma i nic się nie wydarzy.
I trzymamy się tego.
I na tym spotkaniu no, będziemy się zajmiemy już tymi konkretnymi działkami i tym planem, bo już nie będziemy mówić o Stroniu
O tam.
Bo tam nie ma, tam już nie ma,
Wabienicach, czego już to już jest, bo to już jest historia.
No właśnie,
historia.
To już teraz i nie
bo dlatego...
No, a, ses, a sesja, dlatego mówię, w połowie maja się spotykamy, dlatego że sesja będzie na koniec maja.
wracajmy. A dzisiaj możemy ciągle jeszcze do tego tematu wracać i my tak się nie posuniemy, bo czekamy na spotkanie. Państwo prosicie o spotkanie.
A pan też był w Wabienicach wtedy i słyszał pan słowa pana burmistrza, że pan był, pamiętam.
No byłem, znaczy, a czy ja mówię, a ja czy ja mówię, że nie byłem? I ja mówię,
I pan słyszał, że pan burmistrz powiedział, gminie Bierutów. Wszyscy słyszeliśmy. I pan nie byłby zaskoczony, jak pięćset metrów od pana domu buduje się ogromny
Tak, tylko, tylko i właśnie...
A
ale, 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 ale
wiatrak.
pan mieszka w
słuchajcie, no
A ja...
Oleśnicy.
Ale dobrze,
ale, no ale, ale, no ale dlaczego, no ale słuchajcie, no dlaczego,
Ale nie byłby pan zaskoczony?
ale mi chodzi o to, że panowie y,
czy coś się, czy coś się wydarzyło?
Oczywiście, jakby pani czy ktoś inny.
wymieniając Wabienice, raz mówią...
Gdyby się nie wydarzyło, nie bylibyśmy tutaj.
To właśnie,
Panowie
No ale,
właśnie.
wymieniając Wabienice, raz mówią Wabienice stronie, a drugi raz mówią Wabienice
Ale nie, to jest...
Tak.
Gorzesław.
Tak.
I tutaj nam się zamęt, y, zamęt powstaje.
Słuchajcie, ja widziałem mieszkańców jeszcze z Jemielnej wszystko, co nie?
no ale zobacz, widzicie jak jest to.
Dlatego mówię, ja powiedziałem do was wszystkich, jak sprawa wygląda i spotykamy się w po... przed połową maja, ustalamy termin, ja przyjeżdżam i koniec, kropka.
W połowie maja, na spokojnie.
Jeśli procedury,
Przecież tu jeszcze procedura na, na tym terenie to jeszcze jest bardzo długi okres procedowania nawet tego, bo...
jeśli ja będę miał
Nie chcemy
Ale moment,
przygotowane,
przegapić żadnego terminu.
jedną sekundę, ale trzydziestego stycznia pan burmistrz, tak, to co pani ma, jest obwieszczenie, to jest obwieszczenie ze strony e, Urzędu Miasta i ono wyraźnie stwierdza co?
Ukazało się obwieszczenie. Tak. Tak.
Że zostały już zebrany materiał dowodowy do wydania decyzji środowiskowej.
Tak, zgromadzony materiał dowodowy w sprawie wyda- wydania decyzji jest dwadzieścia jeden
Ale jeszcze jej nie ma.
A
dni
Jest, jest, są
nie ma. No to my
yy,
uwagi i są, i to
teraz
na tak.
wszystko.
ale nie,
czekamy na decyzję środowiskową, bo tylko już została wydana, wy, tak, decyzja środowiskowa, którą musi wydać burmistrz. Ona będzie albo negatywna, albo będzie pozytywna.
jest, ale widzi pani, ja nie wiem dzisiaj, to co powiedziałem, do kogo pani jeszcze napisała, do ilu, ilu instytucji.
Ale ta pani na naszą prośbę pisze.
Ale
Ale nie, nie, ale ja nie, ale ja nie, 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 słuchajcie, nie, ja nie, ja nie jestem, ale nie, ale ja nie jestem
Naprawdę. Ona jest naszym przedstawicielem. No. Nie na, proszę na nią tak nie naskakiwać, bo...
Nie, nie,
Właśnie, bo...
Tylko teraz my
przeciwko tej pani,
nie, no nie pisze
musimy...
ale słuchajcie, ale
sama od siebie.
Nie, ale my musimy to przestrzegać tego.
nie, ale dajcie mi powiedzieć.
Ja nie wiem, do ilu instytucji ta pani napisała, tak? Ja dostałem jedną. I teraz procedury zostały uruchomione. Zrozumcie to, że skoro procedury zostały uruchomione, to to musi być. Ja przyjadę do was mądrzejszy o miesiąc czasu.
Dobrze, to
I na spokojnie.
Mądrzejszy o miesiąc czasu i na spokojnie, bo tylko są dwie rzeczy ważne z tego naszego spotkania.
A dziś, a dzisiaj się już...
To, co powiedziałem, nie zrobię niczego przeciwko wam i jak się zakończą procedury, nie będzie wiatraków.
I nie będzie wiatraku.
Koniec, kropka.
Aha.
Panie, panie
A jak się nie zakończą?
Ale muszą się
burmistrzu, ale powie...
Ale,
Jak się
zakończyć.
ale my nie wiemy.
zakończą, nie ma wiatraku.
Ale muszą się zakończyć.
Kiedyś się zakończą, tylko
Panie...
One się muszą zakończyć tylko, ale nie.
my nie wiemy.
Ale panie burmistrzu, pan powiedział tak samo, że procedury mogą potrwać pół roku, to znaczy nawet po wyborach może to się zakończyć, tak?
Ale ja nie wiem. Ale proszę państwa,
No bo wiadomo, że wybory mamy, no procedury, chodzi o procedury, nie?
ale, ale dobrze, tylko że,
Jeśli uchwała nie będzie uchylona, to będziemy czekać na
No.
Ale proszę
procedury i
ale nie.
Państwa, no ale, no ale dajcie, ale...
może nie za...
Ale, ale słuchajcie, no w tej
Dobrze,
No bo my mędlimy już to samo.
chwili to my możemy stać, dyskutować i mielić to samo.
Dobra, to nie ma sensu.
Mamy, mamy
Do, do połowy maja.
Mniej więcej wiemy już, o co chodzi.
przecież, mamy, no, no, mamy, mamy
dziękujemy na dzisiaj.
Spotykamy się w maju.
ustalone wszystko.
Teraz sobie życzmy spokojnych świąt, zdrowych,
A ja to zabieram.
Bardzo dobrze. Życzymy i życzymy, życzymy, życzymy szczerze.
wiatraków między świętami na pewno nie będzie i spokojnie się spotkamy w maju na tym.
Tak.
Aha, do świąt nie będzie, a potem mogą być.
Tak, bo tutaj telefony się...
No, spokojnie i się, i się nie ma...
Uczciwości i prawdomówienia życzymy.
Ale to niepotrzebnie.
No, niepotrzebnie, no.
Nie ma, niepotrzebnie nie ma...
Szaleństwo, słuchajcie, jest, bo no...
Ale to się niepotrzebnie nakręcacie, bo nic tak, bo mi powiedział, nic nie zrobi, tylko mieszkańcy. Nie ma...
Czyli brak zaufania po tych
Po tych Wabienicach.
Ale to nie jest tracenie, nie. W Wabienicach rozmawiałem o Wabienicach i Stroni. Jeśli kto, ale nie, jeśli ktokolwiek inaczej to zrozumiał, to ja mogę tylko powiedzieć przepraszam, ale ja rozmawiałem w Wabienicach o Wabienicach i Stroni, bo głos zabierał.
Ale nikt... No ale też, ale też... Ale słuchajcie, ale też, ale osoby...
Pani Przybyłek jest ze Stroni i ona mi cały czas tak Osłoński i były radny, cały czas miałem to.
I teraz, i teraz tak, osoby, które y, się przygotowywały do tego spotkania, wiedzie,
No.
Były naszymi przedstawicielami.
a, dobrze, ale wiedziały, że są dwa plany i że tamten plan nie obejmuje tego. To wiedziały, bo miały to przejrzane i nie miejcie też tylko pretensji do nas, że jak myśmy mówili o tym, tośmy mówili tak.
Wiem. Dlatego...
I tamte osoby wiedziały, że to dotyczy tamtego planu, a nie dotyczy tego.
Ja w tej chwili mogę powiedzieć, ja w tej chwili mogę powiedzieć tak. Ja rozmawiałem w Wabienicach na temat planu Wabienice Stronia.
Tamtego.
Bo ca- ale nie, ale nie, to i ludzie z Jemielnej byli wszystko.
Ja wiem.
Tylko że jeśli rozmawia ze mną mieszkanka Stroni, mieszkaniec Stroni i mieszkaniec Stroni, to ja miałem zakodowane, ja miałem zakodowane.
I się mówiło o tamtym planie.
Może ja źle powiedziałem. Może, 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 ale nie, dlatego mówię.
To była półprawda, tak.
Ale tu nie było takiego zamysłu.
Ja naprawdę jestem zadowolony, że wy żeście przyjechali.
Proszę naprawdę nie mieć
A panie burmistrzu, a my w którym jesteśmy
No dobra, dzięki.
pretensji i nie obwiniać panią
planie jako Gorzesław?
Proszę?
W którym jesteśmy planie?
Przybyłek, bo pani Przybyłek to nas obudziła, bo myśmy
Bo jest plan dla Stroni i Wabienic.
Ale jest część tak, część tak, bo tam jest chyba te działki się zazębiają jakoś, bo to Nie wszystkie są
żyli już.
Dobrze, ja jeszcze tylko poproszę o pieczątkę.
to trzeba by teraz popatrzeć po numerach działek, jak te granice
A to ja nie mam.
Sekretarz, Karolina sekretarza.
planu przebiegają.
Nie.
Nie, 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 no dobrze.
Do burmistrza na urzędzie.
Jest dla Stroni Wabienic, inny jest dla Strzałkowej i Solnik.
No i teraz...
I była uchwała cofnięta dla Stroni Wabienic, tak? Ta część.
Tak, ale teraz, ale teraz Gorzesław został, że tak powiem, rozebrany na te dwa plany, bo część działek jest w tamtym planie, a część jest y, działek Gorzesławia w tym planie. Chyba tutaj, jak, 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 jak to ma...
Czyli łatwo nam można namieszać w głowie, tak? Bo najlepiej to się chyba wy orientujecie w układzie tego wszystkiego, tak?
Ale tu nie ma nikt, ale tutaj nikt nie ma tendencji, nie chce nikt mieszać, bo powiedzmy...
No ale teraz, no, no właśnie, i proszę, i proszę y, przyznać nam rację, czy my, słysząc, że Gorzesław y, jest z Wabienicami bez wiatraków, a druga część Gorzesławia, ta sama miejscowość w drugim planie i to, to, to słusznie,
Ale... Nie. Słuchajcie, no ale to, to, no ale to, ale, ale jeszcze dobrze tak, ale słuchajcie, no dobrze, no to nikt nie ma pretensji, że wy dzisiaj jesteście, że żeście to poruszyli, że są zebrane podpisy, nic się nie wydarzyło, bo nikt nie, nie ma możliwości wybudowania żadnych tam wiatraków, skoro,
no, no przecież, no co mają powiedzieć ludzie z Pszenicznej, jak już im stoją te kościotrupy?
skoro, skoro powiedzmy jeszcze yy, tam są tereny i tam są ziemie trzeciej klasy, gdzie ministerstwo jeszcze nie ma wyłączeń w ogóle tych ziem, to jeszcze jest wszystko daleko, czyli tu nie ma żadnego zagrożenia. I nas po...
Panie Andrzeju, jest takie zagrożenie, że fizycznie jeden, drugi czy trzeci zainteresowany straszy osoby, które są w opozycji.
Może się na...
Jeżeli pan będzie miał okazję porozmawiać z którymiś z panów zainteresowanych tymi obiektami, o których rozmawiamy, to proszę ich upomnieć, póki jest faza na upomnienie ich. Żeby nie przyjeżdżali w komitywie, momencik, żeby nie przyjeżdżali w komitywie z sobą straszyć pojedyncze jednostki.
Nie, o nieskładaniu indywidualnych, indywidualnych
Aha.
A miało to miejsce. A miało to miejsce, więc jeżeli jeszcze pojawi się do tego inwestor, który będzie nas próbował straszyć, to wtedy będziemy musieli jeszcze inaczej reagować. Na chwilę obecną straszą nas tylko potencjalni beneficjenci tej płatności za postawione maszty.
Także na spokojnie tutaj tak jak...
Także prosiłbym, jeżeli pan spotka pana Krzyżkowskiego czy pana Kozerę, bądź ewentualnie zgłosić się do nich, żeby takie miejsce już, takie akcje nie miały już miejsca. Jeżeli ja miałem z panem Kozerą tego typu akcje, jeżeli chodzi o biogazownię, ale to z kolei ja mu na chatę wjechałem, bo już mnie też mocno straszył. Także ja znam tego gościa i wiem, do czego on jest skłonny.
Także tutaj, no dobrze, to dzięki, no ale słuchajcie, tutaj na spokojnie będzie będzie
Ja bym chciał podsumować, to widzimy się między dziesiątym a siedemnastym maja i załatwiamy sprawę do punktu.
Tak. Tak, i załatwiamy sprawę tamtego obszaru, tamtego terenu, nie?
Do punktu.
O.
E, propozycja wniesienia uchwały przez radnych, proszę też nad tym procedować, bo jeżeli radni, a mają do tego prawo, ustanowią prawo lokalne, które mówi dwa pięćset trzy od zabudowań, to my jesteśmy usatysfakcjonowani.
Jakie dwa pięćset?
Trzy.
Krzysiu, spokojnie. dwa pięćset trzy na to
Równie dobrze na podwórku mógłby stać. No,
I to mają prawo zrobić nasi radni. Na wniosek burmistrza bądź któregokolwiek z radnych. Nie wiem, nie znam statutu, bodajże trzech.
Nie, wiesz, ja jeszcze tak
z
Można
naprawdę jeszcze też,
jednej strony biogazownia, a z drugiej będzie
zaprocedować taką uchwałę.
jeszcze tak nie, nie znam
huczało, a kościół
Jeszcze, ale nie, nie, nie.
Bo, bo miały być odnośnie
To prawo, prawo ogólnopaństwowe będzie czapą na wyżej, wyżej. Ale jeżeli my stworzymy prawo lokalne, to ono w naszym terenie będzie działać. Jeżeli ustalicie, że to jest dziesięć tysięcy metrów, to jeżeli państwo ustali trzy, to nie ma precedensu. Gdzie indziej trzy, ale u nas dziesięć.
Także,
I to
także mówię na spokojnie i tutaj przecież nie będzie burmistrz występował, że przeciwko mieszkańcom.
proszę sprawdzić, jaka, jak wygląda możliwość podjęcia uchwały przez Radę w tym temacie, o którym rozmawiamy.
Oczywiście to...
Ustalenie minimalnych odległości na terenie gminy Bierutów. My jesteśmy zainteresowani odległością minimum dwa tysiące pięćset do trzech.
Dobrze, dobrze, no to, to jest jakaś wiedza, to jest informacja, my się do tego przygotujemy i nie będzie powiedzmy problemu. Spotykamy się, ustalą termin, godzinę, miejsce spotkania i...
Tak, tak. Myślę, że nie chodzi, mi przynajmniej nie chodzi o, tak jak rozmawialiśmy przed chwilą, ponawianie historii, co było w Wabienicach, nie, nie wróci.
Nie, nie, tylko teraz mówimy o tym.
Różnie było to rozumiane, każdy może mieć do drugiego pretensje. My jesteśmy zainteresowani drugą częścią planu.
Ale też były emocje, też były emocje i tak dalej.
Okej, drugą częścią, drugą częścią planu i pracujemy nad drugą częścią.
Dobrze.
Inicjatywa.